Witam Was serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj odpakuję dla Was edycję kolekcjonerską Nier Automata Black Box Edition. Obejrzyjcie uważnie, co jest w środku, ponieważ na końcu będzie ona do wygrania. To nie jest żart. Już zazdroszczę zwycięzcy. Na początek trochę o kartonie, oczywiście zaraz się z niego wydostaniemy. Na froncie grafika, a grafiki z Nier Automata nie można pomylić z żadną inną i każdy fan serii o tym wie. Główna bohaterka Yorha dwa B, obok jej towarzysze oraz roboty, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć, a wybijemy ich zylion. Z tyłu tradycyjnie informacja o tym, co znajdziemy w środku, screeny z gry, bonusowe D L C, skiny na poda. Mnie najbardziej przypadł do gustu ten trzeci od góry. Czy on Wam czegoś nie przypomina? Słuchajcie, obchodzę się z tą kolekcjonerką tak delikatnie, ponieważ wiem, że ona trafi do kogoś z Was. Przy wyciąganiu z kartonu musiał asystować mi Szymon. Dobra, karton na bok. I oczom naszym ukazuje się twarde pudło. Jak sama nazwa wskazuje, Black Box Edition, pudło jest czarne, ale ma swoje smaczki. Pora zajrzeć do środka, jak ja uwielbiam ten moment. Wstrzymajcie oddech. Troszkę już tych unboxów zrobiłam i pierwszy raz widzę tak sprytnie ułożoną zawartość. Nieźle. Ale my sobie wszystko wyjmiemy, żeby łatwiej nam było obejrzeć. Wszystko mamy rozłożone na stole. Od czego by tutaj zacząć? Na wszystko swędzą mnie paluszki. No dobra, od steelbooka. Steelbook jest przepiękny, jeden z ładniejszych, jakie widziałam w swoim życiu. Grafika jest fenomenalna, nic tylko postawić sobie tak frontem i patrzeć. Na grafice widzimy dwa B dźwigającą dziewięć S, a ta trzecia postać, ją poznacie troszkę później, nie będę Wam wszystkiego zdradzała. Otwieramy steelbooka i w środku oczywiście gra, a jak żeby inaczej, kody na D L C i to, co moim zdaniem powinno być w każdej kolekcjonerce, czyli ścieżka dźwiękowa z gry. Co ciekawe, jest to zapis koncertu na żywo, brzmi fenomenalnie, wiem, bo słuchałam go przed tym unboxem. Artbook ciężki, okazały, w twardej oprawie, no ale umówmy się, grafika jest w tej grze mocną stroną, dlatego artbook musiał wyglądać tak, a nie inaczej. W środku absolutnie przepiękne grafiki, postapokaliptyczny świat, ilustracje postaci oraz broń. Jak widać, wszystkie utrzymane są w stylistyce mangowej. I na koniec figura skrzętnie zapakowana i żeby ją zaprezentować, przygotowałam dla Was coś specjalnego. No słuchajcie, taka figurka to naprawdę potrzebuje odpowiedniej oprawy. Proszę bardzo.
Nasza główna bohaterka w triumfalnej pozie, z nogą na głowie robota, którego pewnie przed chwilą rozwaliła, z bronią w ręku. Zobaczcie na te wszystkie detale nastroju, jak to jest starannie wykonane. Ta sukienka wygląda, jakby naprawdę była w ruchu. Jej strój przywołuje mi na myśl takie trochę gotyckie klimaty. Bez dwóch zdań figura cieszy oczy, można tak się na nią gapić i gapić. Tak jak wcześniej wspomniałam, z bólem serca oddam tę kolekcjonerkę w dobre ręce. Uwaga, będzie konkurs. Jak wiadomo, w walce liczy się nie tylko skuteczność, ale i gracja, a tej naszej bohaterce na pewno nie można odmówić. Zadanie dla Was. Jak nazwalibyście jej najbardziej efektowne kombo i uzasadnijcie w kilku słowach, dlaczego tak, a nie inaczej. Zgłoszenia przesyłajcie w komentarzach pod tym postem na Facebooku. Macie na to aż tydzień czasu, więc zastanówcie się dobrze. I tak oto nasz unbox dobiegł końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach poniżej. Widzimy się następnym razem. Pa, pa!